Właśnie w tej chwili byłam obejrzeć kamery, które zostały zamontowane, kamery termowizyjne, które będą mierzyć temperaturę pracowników.
Jak wygląda praca w czasie pandemii w spółkach pracujących dla Fiata? Rozmawialiśmy z Wandą Stróżyk, przewodniczącą NSZZ Solidarność w FCA Poland.
A jeżeli temperatura będzie poniżej 37,5, wtedy barierka się otworzy i pracownik będzie mógł wejść do zakładu. Natomiast tutaj w tej chwili tutaj są zrobione odstępy, jakie muszą pracownicy zachowywać między sobą. Natomiast tam jest teraz firma buduje taki namiot, aby ta temperatura była rzeczywista, bo w przypadku, kiedy będą upały i każdy będzie rozgrzany, to może wykazywać po prostu większą temperaturę.
Rozmawialiśmy oczywiście o sprawach pracowniczych i o tym, jakie warunki w tym trudnym czasie udało się związkowcom wynegocjować z pracodawcą.
No w tej chwili jest przedłużony przestój ekonomiczny do 17 maja. Natomiast pracownicy fizyczni mają płatne 80% wynagrodzenia miesięcznego, natomiast pracownicy umysłowi, ci, którzy mają skrócony czas pracy o 20%, no jest oczywiście też również stosowana praca zdalna. We wszystkich spółkach grupy Powertrainu, jak i również w Tychach. Natomiast FCA Services, wszyscy pracownicy mają obniżony czas pracy o 20%, no i co wiąże się oczywiście z obniżeniem wynagrodzenia, bo jest płacone wynagrodzenie za czas przepracowany. Czy negocjacje były trudne? Co prawda negocjowaliśmy nie przez, tak jak teraz spotykamy się poprzez internet. Siedzieliśmy w hali koło 4-5 godzin. Trwały negocjacje, bo oczywiście pracodawca zaproponował o wiele niższą stawkę, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. No i ale po 4 czy iluś godzinach no, udało się po prostu definitywnie wspólne stanowisko wszystkich związków zawodowych, że minimum musi być 80% wynagrodzenia i to udało się wynegocjować, ale była stawka o wiele, wiele niższa.
Czy firma korzysta z tarczy antykryzysowej?
Oczywiście złożyła, Fiat dostał jako pierwszy, zaraz w pierwszym dniu uruchomienia tarczy Fiat FCA Poland Tychy złożyli wniosek w tym dniu i otrzymali od razu w niedługim czasie pieniążki.
Czy w związku z tym firma gwarantuje, że nie będzie zwalniać pracowników?
Przeważnie dotyczy to pracowników zatrudnionych na czas nieokreślony, bo niestety, ale pracownicy, którzy byli wynajmowani przez Agencję Pracy Tymczasowej jeszcze w marcu, ponieważ postój mamy od 16 marca, jest wstrzymana produkcja, więc w FCA Poland w Tychach Pracowników, około 400 pracowników straciło automatycznie pracę, ci co byli przez agencję czy zatrudniani z Ukrainy, prawda, pracownicy z Ukrainy. Natomiast Powertrain nie zatrudniał takich pracowników, w związku z tym tutaj jest zachowana ilość zatrudnionych taka, jaka była przed tą pandemią.
A jak obecnie wygląda produkcja w FCA Poland?
A jeżeli chodzi o Powertrain, w tej chwili jest produkcja w dniu dzisiejszym i jutro jest uruchomiona GSE, silnik GSE jest produkowany. Natomiast na bieżąco jakby dyrekcja podejmuje decyzję, która grupa ludzi przychodzi po prostu do pracy, ale akurat w dniu dzisiejszym pracownicy na liniach montażu GSA, silnika GSE są dzisiaj wykonują po prostu tą pracę. Natomiast w innych terminach być może będzie pracował po prostu inny silnik, ale to na bieżąco dyrekcja podejmuje decyzję. Jeżeli chodzi o całe FCA, no to wiemy, że na pewno w Sevel została uruchomiona produkcja i w niektórych zakładach tam próbują po prostu coś, czy w Melfi coś tam produkują. Nie mam teraz dokładnych jakby danych, ale wiem, że na pewno Selvel na pewno produkuje tam, gdzie jest produkowane Ducato. W tej chwili wydaje mi się, że na przykład tak jak tutaj Powertrain, ta produkcja to będzie tak uruchamiana, część pójdzie, będzie na postojach, część po prostu będzie pracować. Natomiast z zachowaniem pełnego bezpieczeństwa pracowników, bo są i maseczki zabezpieczone, są łazienki, wszystko jest po prostu zabezpieczone i wszędzie są środki dezynfekujące. Więc jeżeli chodzi o Tychy, to jest na tą chwilę postój do 17, ale to nie jest pewne, czy zostanie po 17 uruchomiona jeszcze produkcja. Być może, jeżeli będzie, to będzie jakaś część pracowników po prostu, czy jedna zmiana, ale może być tak, że jeszcze z tydzień może być przestój.
A jak w tym trudnym okresie wygląda organizacja pracy?
Jeżeli chodzi tutaj o Powertrain, to będzie pracowała tylko pierwsza zmiana, czyli w tym tygodniu przykładowo pracuje pierwsza zmiana, a w przyszłym tygodniu ta, co miałaby teraz w tym tygodniu drugą zmianę, przyjdzie na pierwszą zmianę, czyli będzie na jedną zmianę z tych informacji, które tutaj mamy, to że na jedną zmianę będzie Powertrain pracował. Jeżeli chodzi o Fiata, to te szczegóły będą dopiero przekazywane, są opracowywane, będą przekazywane przed uruchomieniem. Oczywiście są różne, najbardziej chodzi o szatnie, w jaki sposób pracownicy mogą się umyć czy przebrać. Na pewno będzie co któraś szatnia, na przykład prysznic, co któryś będzie zamknięty, tak jak teraz są, czy ubikacje, co druga ubikacja jest po prostu czynna, co druga umywalka jest czynna, ale jeżeli będzie też sugerowane, że jeżeli ktoś będzie chciał, przykładowo też się mówi, żeby pracownicy w swoich ubraniach roboczych jechali albo przyjeżdżali w ubraniach roboczych do pracy, ale to będzie na zasadach dobrowolnych, nie, absolutnie nie jako nakaz, I pokazał się już taki komunikat z jednej ze spółek Denso w Tychach, że jest sugerowane, że jeżeli pracownicy mogą, co niektórzy mogą, to żeby po prostu przyjeżdżali we własne, będą przyjeżdżać we własnych ubraniach.
I jeszcze taka ciekawostka. Jedna ze spółek zdecydowała się na ubezpieczenie od koronawirusa.
Jeden z zakładów, dokładnie ASK, wprowadził ubezpieczenie pracowników na rok czasu, na 12 miesięcy od COVID-19, z uwagi na to, że gdyby ewentualnie któryś z pracowników się zaraził w zakładzie, a starał się o ubezpieczenie czy coś, więc jest taka możliwość odszkodowania w tej sprawie, nie? Także no, nasza dyrekcja też poinformowała ich, że niektórzy pracodawcy coś takiego robią, czy u nas się podejmą też ubezpieczeń, dodatkowego ubezpieczenia pracowników, czy nie, to jeszcze nie wiemy, ale być może i FCA również rozważy taką możliwość.